Cześć Wam, z tej strony Jacek. Dzisiaj chciałbym Wam troszkę opowiedzieć o karabinku AKMS, ale zanim zacznę, dodam, że będą pewne takie wrzutki. Niedawno była Wielkanoc, takie easter eggi, więc powiem Wam coś tutaj dodatkowego i chciałbym, żeby w tym moim cyklu o karabinkach AK dzielić się z Wami też na temat, jakiej literatury ja osobiście też używam, ucząc się o karabinkach AK. I na koniec właśnie Wam zaprezentuję jedną z książek, którą niedawno kupiłem i chciałbym ją Wam polecić. Natomiast jeśli chodzi o moją książkę, nad którą ja pracuję, to prace posuwają się do przodu, jest nieźle. W zasadzie większość tekstu już jest gotowa, z tym, że obecnie jestem w trakcie tłumaczenia na język angielski, bo chciałem Wam od razu też powiedzieć, że jako pierwszą wydaję wersję w języku angielskim. Dopiero potem będzie wersja na rynek polski w języku polskim. Druga sprawa, no jeszcze muszę porobić zdjęcia do książki, brakuje mi trochę tych zdjęć. Jeszcze do paru osób muszę pojechać, się umówić i porobić zdjęcia właśnie. No dobra, ale zacznijmy z karabinkiem AKMS. A więc tak, ja mam w swojej kolekcji dwa AKMS-y, dwa różne można powiedzieć AKMS-y. Pierwszy AKMS jest to klasyk, klasyczny AKMS. Mój jest z roku 2000, to jest ciekawostka, rok 2000. W zasadzie ostatni wypust AKMS-ów z zakładów metalowych w Radomiu. Prawdopodobnie jest to na częściach z roku 1999, gdyż w Wikipedii i w oficjalnych materiałach prasowych były informacje, że karabinki AKMS zostały, zakończona produkcja tego karabinka w 1999. Możecie to sprawdzić w Wikipedii, są artykuły prasowe. Natomiast na bazie tych części wyprodukowanych jeszcze w 1999 i latach wcześniejszych, syndyk, który sprzedawał majątek ZM Radom, jeszcze wyprodukował partię ostatnią. To jest jeden właśnie takich karabinków. Co ważne, numerację karabinka i datowanie robiło się na samym końcu, dlatego nie dziwi, że ten karabinek jest jeszcze z roku 2000. Drugi karabinek jest to karabinek AKMS eu, tutaj wspornik do noktowizora, AKMS eu z roku 1979. I zaraz też Wam też o tym opowiem, tak? Czyli mam dwa Oczywiście no, takim białym krukiem jest AKMS EU, chociaż ten jest też dosyć ciekawym egzemplarzem. A więc tak, no, jeśli chodzi o karabinki AKMS w Polsce, to w zasadzie ich historia zaczyna się gdzieś tak w roku 68. Wtedy to grupa wojskowych oraz inżynierów wyjechała do Związku Radzieckiego, do Moskwy, na pokazy sprzętu i uzbrojenia. No i tam zapoznano się właśnie z karabinkami AKMS oraz AKMEU. Efekt taki był, że zdecydowaliśmy się na poproszenie o licencję, o dokumentację licencyjną karabinków AKMS i KMEU. No i w zasadzie dokumentację tę przekazano do Radomia w maju 1970 roku, po czym w zakładach rozpoczęto tłumaczenie tej dokumentacji, dostosowywanie ją do naszych tam przepisów i tak dalej. Ostateczną decyzję o produkowaniu karabinka AKMS podjęto w marcu 1971 roku. No i jak sami wiecie, pierwsza seria produkcyjna została produkowana w 1972. Poprzedziła ją krótka seria 100 sztuk, jak to zawsze wybywało, serii próbnej. Oczywiście tam serię próbną testowano, ona przeszła pozytywnie próbę, no i rozpoczęto produkcję seryjną. Która to produkcja była do, tak jak mówię, do roku 1999, z tym, że jeszcze w 2000 z części składano karabinki, czyli można powiedzieć, że ta produkcja była do 2000 roku. I teraz tak, no karabinek AKMS, tu Wam powiem ciekawostkę, on jako miał swoją taką jakby nazwę jawną w zakładach, to był wyrób 123 i we wszelkiej dokumentacji często pojawia się tam nie jako karabinek AKMS EU, a wyrób 123. W trakcie produkcji było kilka prób modernizacji. Były m.in. przymiarki do zastosowania luf azotonasiarczanych. No niestety tam nie zdecydowano się na to i do końca te karabinki były, niestety lub stety, były z lufami chromowanymi. Były też próby w roku 1978 produkowania luf z materiału, który nazywał się Fermanal. Było to robione w ramach programu Tytanit. Były też różne inne ciekawostki z tym karabinkiem próbowane, że tak powiem, o których Wam napiszę w książce dokładnie.
Ciekawostką było także, że w 1977 wyprodukowano bardzo krótką serię taką próbną karabinków AKMS z kolbą, którą później zastosowano w Tantalu, czyli z tym tak zwanym pogrzebaczem. Niestety wojsko po zaprezentowaniu tego karabinka przez Radom nie zdecydowało się na wprowadzenie takiego karabinka, ponieważ stwierdzili, że wszystkie uchwyty w wozach bojowych, w ciężarówkach i tak dalej mają przystosowane do tej klasycznej kolby, więc no nie zdecydowano się na kolbę tą tak zwanego pogrzebacza. Ale stwierdzono, że przy wdrażaniu nowej wersji karabinka, broni indywidualnej, już należałoby tamtą kolbę zastosować, no i dlatego taką kolbę zastosowano w Tantalu. Jeśli chodzi o karabinki AKMS, dla mnie są one dosyć takim ciekawym przypadkiem, że karabinek, który jest w zasadzie wyprodukowany w największej ilości, jeśli chodzi o AK w Polsce, bo AKMS-ów na przeciągu tych lat 72-2000 produkowano według moich szacunków ponad 1 000 000 sztuk. A dzisiaj ludzie są w stanie za to płacić, nie wiem, 7-8 tysięcy. Dla mnie to jest absurd, bo generalnie te karabinki kiedyś wypłyną i wypłyną w dużej ilości, w olbrzymiej ilości. Także olbrzymie ilości tego karabinka eksportowaliśmy do krajów Bliskiego Wschodu. Na przykład w karabinki AKMS praktycznie bardzo mocno uzbroił się Jemen. Prawdopodobnie ci Huti, którzy tam dzisiaj wojują z Arabią Saudyjską i z Amerykanami, używają polskich AKMS-ów. Olbrzymie ilości AKMS-ów eksportowaliśmy również do Syrii. Co ciekawe, eksportowaliśmy też, i to na początku naszej produkcji, karabinki AKMS do Egiptu. I pomagaliśmy także Egiptowi wdrażać produkcję karabinków Madi, które u nich pod taką nazwą się produkowało u nich karabinki AKM, AKMS. Pomagaliśmy im praktycznie budować linię produkcyjną. I także od nas zakupowali duże ilości karabinków AKMS. Całkiem spore. No, były też inni nabywcy, to też będzie u mnie w książce na ten temat, także mam nadzieję, że Was to zainteresuje. Także tak, dla mnie fenomen, owszem, legenda, bo każdy miał taki karabinek w wojsku i fenomen, że ludzie są tyle w stanie zapłacić za karabinek, którego wyprodukowano Około miliona sztuk. Nawet bym powiedział ponad milion sztuk. No, niesamowite jak dla mnie. Natomiast teraz mamy tutaj drugi karabinek AKMS. To jest wersja specjalistyczna. Jest to karabinek AKMS EU. A tutaj też Wam powiem, że ten karabinek w zasadzie może się nazywać także AKMSN. <laughs> I to jest ciekawe, bo nasze wojsko zastosowało sobie taki dziwny schemat nazewnictwa, że jeżeli ten karabinek jest sparowany, bo tak się to nazywa fachowo, sparowany z noktowizorem NSP3, wtedy nazywa się AKMSN. Jeżeli tego NSP3 nie ma sparowanego, czyli jest jako goły karabinek, bez żadnego celownika, wtedy nazywa się AKMS EU. I to są oficjalne nazwy użyte w indeksie materiałowym Wojska Polskiego, w tak zwanym GIM-ie, jednolity indeks materiałowy. I tak samo to się nazywało w starych indeksach, czy tam IMWP 68, czy i ten 72 i tak dalej. Czym się on różni od klasycznego AKMS-a? No otóż przede wszystkim ma zmodyfikowaną kolbę. Tu ma takie specjalne wycięcie, żeby właśnie móc chować się pod ten wspornik. Oczywiście ma ten wspornik, który jest do NSP3. Co ciekawe, wspornik jest również numerowany. Tutaj jest numer karabinka. Powinien być zgodny z karabinkiem. Ja mam zgodny. Być może ktoś ma niezgodny. No i do tego urządzenie wylotowe, czyli tłumik płomienia, taki sam jak w AKM-EU. Poza tym w zasadzie ten karabinek się niczym nie różni. Oczywiście na przestrzeni lat karabinki AKMS się zmieniały, ich pewne elementy ewoluowały, więc karabinek z 79 będzie na pewno miał kilka drobnych tu szczegółów innych niż karabinek z roku 2000. No ale to także będę chciał, być może kiedyś zrobię o tym osobny film, o takich bardzo drobnych szczegółach budowy karabinków AK. Natomiast na pewno będzie to też u mnie w książce. No i teraz pierwszy z easter eggów, które Wam obiecałem, będzie o magazynkach. Dwa magazynki. Dwa magazynki do AK. Na pierwszy rzut oka takie same magazynki, ale jednak nie do końca. Jak sobie zobaczycie te przetłoczenie tutaj przy ściance, to przy jednym z nich to przetłoczenie idzie i chowa się pod ścianką, natomiast tu to przetłoczenie się jakby kończy i jest taki zrobione tutaj wytłoczenie w bok.
Otóż karabinki z tym rodzajem przetłoczenia, czyli chowające się pod tą blaszką, to są magazynki starszego typu. I u nas w dokumentacji polskiej do produkcji karabinków tą zmianę wprowadzono w roku 1966. A więc jeżeli macie magazynek tego typu, czyli w zasadzie z rokiem, kiedy zaczęto seryjnie produkować karabinki AKM. Więc od tamtego roku, od 1966 produkowano już magazynki T, czyli z tym frezem takim skręcającym tutaj i tu się kończącym, tak? Możecie sobie sprawdzić. Jeżeli macie takie, no to macie po 66. Jeżeli macie takie, to są przed 66 i część 66. Dokładnej daty nie wiem, ponieważ magazynki produkowano głównie w Wifamie w Łodzi, no to generalnie nie wiem do końca, kiedy oni oficjalnie zaczęli już produkować tego nowego typu. Tu jest jeszcze kilka innych niuansów, których Wam tutaj nie pokażę, ale będzie na pewno o tym w książce. Też były zmiany właśnie w tych magazynkach. Drugi taki easter egg, który chciałem Wam pokazać, to pasy. Oba to są pasy do karabinków AK i różnią się tym zapięciem. Karabinczyk i tutaj taki skórzany pasek z zapięciem. Kiedy to wprowadzono? No otóż z tego, co widziałem w dokumentacji, to karabinczyk wprowadzono 1 stycznia 1973. A więc generalnie, jeżeli chcielibyście historycznie sobie zrobić, ukompletować karabinek AKM z lat 1966 do 1971, to powinien on mieć pas ze sprzączką i ze skórzanym paskiem. Natomiast po 73 karabinki już miały karabinczyk. Oczywiście prawdopodobnie w zakładach do końca próbowano wypchnąć jeszcze, jak mieli zapas pasów tego typu. Pewnie one były sukcesywnie wypychane. W każdym razie w dokumentacji oficjalnie jest zapisany 1 stycznia 73 jako moment wprowadzenia tych już nowych pasów. I to generalnie do karabinka AKMS z 72 prawdopodobnie też powinien być jeszcze ten typ pasa. To jest taka druga ciekawostka, którą Wam chciałem przekazać. No i chciałem się wypowiedzieć na temat afery z ręcznymi wyrzutniami gazu łzawiącego, czyli RGWE 3, <laughs> które pojawiły się u nas na rynku. Otóż Ja zaobserwowałem jakieś półtora roku temu dziwne karabinki AKMS. Dlaczego dziwne? Ponieważ ja, pisząc książkę, zdobyłem materiał, gdzie mam rozpisane wszystkie serie produkcyjne karabinków AKMS również. No i pojawiły się karabinki, które miały serię, na przykład ta seria SZ z 1982 roku, której nigdy takiej nie było w AKMS, której w tych dokumentach, które widziałem. No i mówię, co to za seria, o co chodzi? Mało tego, w tamtych karabinkach, to kilka sklepów miało te karabinki, nie chcę tu konkretnego sklepu wskazywać, na komorze zamkowej, tu w tym miejscu, miały litery numeru seryjnego i końcówkę numeru. Gdzie w dokumentacji na AKMS-y jest wyraźnie powiedziane, że tu mają być tylko cyfry, bez liter. Więc już mi tu coś, że tak powiem, nie pasowało. To była pierwsza rzecz. One były bardzo ładne, te karabinki, bardzo ładnie zrobione, pomalowane i tak dalej. No i nie wiedziałem, o co tu chodzi. Myślałem, że może jakaś podróba. Myślałem, że może jakaś seria, o której nie wiem, może jakieś cywilne, coś w tym stylu. Nic z tych rzeczy. No i w tym roku, na początku roku się okazało, była wielka afera, że są to karabinki zbudowane na bazie RWGL 3. Dlaczego było w ogóle to możliwe? Ano to było możliwe, gdyż RWGL 3 było produkowane również w Radomiu na tej samej linii produkcyjnej co AKMS-y i miały 18 wspólnych części z AKMS-ami. Między innymi właśnie komorę zamkową, pokrywę komory zamkowej i część innych tam elementów. 18 wspólnych części. Także komora zamkowa RWGL 3 jest w zasadzie z linii produkcyjnej AKMS-a. Ja tutaj Wam wrzucę takie jeszcze pismo, które to potwierdza z moich zbiorów archiwalnych. Także ciężko teraz ocenić, jak te karabinki należy traktować. Według mnie kolekcjonersko raczej słabo, no bo tak naprawdę to jest tylko 18 części AKMS-a, pozostałe to tego oryginalnego, pozostałe to są składaki tak naprawdę, bo reszta części to są po prostu luźne gdzieś tam części poskładane. Rura gazowa czy coś, przecież tam nie było rury gazowej, tam był całkiem inaczej ten mechanizm działał w RWGL. Także ja osobiście bym takiego, że tak powiem brzydko, ulepa nie kupił, natomiast ludzie to kupowali i według mnie troszeczkę zostali wprowadzeni w błąd. No ale Brak wiedzy niestety kosztuje. Więc według mnie, jeżeli sklepy chciałyby być w porządku, powinny po prostu zaznaczyć, że jest to karabinek AKMS zbudowany na bazie RWG EU3. I każdy sobie może wtedy zadecydować, czy go kupić, czy nie. No w każdym razie 18 wspólnych części, pozostałe to były po prostu zestawów remontowych, poskładane, dopasowane. Tu też z tym dopasowaniem właśnie to największe obawy co do tego to mam do tego dopasowania, bo jeżeli w AKMS, jako AKMS karabinek w Radomiu był składany, to przecież przechodził na koniec kontrolę techniczną i był testowany, był strzelany i tak dalej. Nie ma niestrzelanych karabinków. Każdy karabinek przechodził strzelanie przed wydaniem go z produkcji. To nie było dużo strzałów, ale każdy karabinek był przestrzeliwany. To nie jest tak, jak wam wmawiają handlarze, że nie oddał ani jednego strzału. To jest kompletna bzdura. To jest kompletny idiotyzm. W warunkach technicznych odbioru broni, które ja widziałem, które po prostu określają, jak się tą broń odbiera, jak się tą broń produkuje, jest wyraźnie napisane, że każdy karabinek należy przestrzelać. Więc takie gadanie bzdur, że nigdy nie widział strzału i tak dalej, to jest kompletny idiotyzm i bzdura. Nie wierzcie temu. Każdy karabinek jest przestrzelany. Jest nawet tutaj oznaczenie w jednym miejscu, że przeszedł próbę przestrzelania. Także to nie jest tak, że nigdy nie był, jakaś broń nie była strzelana. To jest idiotyzm. No i na koniec chciałem się z Wami podzielić informacją na temat nowej książki, która pojawiła się na rynku, że tak powiem, książek o AK. Jest to książka może nie mojego znajomego, ale miałem kontakt z tym kolegą, powiedzmy. Jest to Laszlo Becz z Węgier. Napisał on naprawdę świetny kawał książki o karabinkach AK węgierskich. Naprawdę jest to rewelacja. Ja tą książkę niedawno zamówiłem, bo ona niedawno została wydana zresztą w Stanach Zjednoczonych. Książka jest no, po angielsku, więc tutaj niestety trzeba znać po angielsku, ale książka jest rewelacyjna. Są rozpisane wszystkie serie produkcyjne, są rozpisane po kolei wszystkie różne rodzaje tych karabinków, bo tam było tego dużo. Tam poczynając od AK-55, idąc przez karabinki AMD, AKM-63. Naprawdę jest to kawał niesamowitej roboty. Wiem, że Laszlo nad tą książką pracował kilka lat. Laszlo pracował kiedyś także w wojsku. Miałem z nim kontakt mailowy, wymienialiśmy się mailową korespondencją.
Naprawdę książka jest wykonana świetnie i jeśli po prostu interesujecie się ogólnie AK nie tylko polskimi, ale także z innych krajów, to to jest po prostu must to have dla takiego miłośnika karabinków AK. Naprawdę polecam. Można ją zamówić, poszukajcie sobie po tytule Rifles on the Danube. Naprawdę fajnie, fajnie mieć to w swojej biblioteczce. Ja teraz będę właśnie chciał na każdym filmiku Wam polecić jedną taką jakąś pozycję książkową, którą warto mieć w swojej biblioteczce. Ja mam tam za aparatem widać cały taki rząd książek. Tam są książki typowo o karabinkach AK. No nie tylko, ale głównie. Jak widzicie, jest tego trochę. I będę chciał w każdym z odcinków Wam pokazać jedną z takich książek, żebyście mogli sobie na nią zapolować. A co jest jeszcze też warte uwagi, że te książki też, że tak powiem, nabierają na wartości. Popatrzcie sobie na, ja tam mam tego Grim Reapera Franka Iannamico. Ta książka kiedyś kosztowała, nie wiem, może z $80. Obecnie, żeby kupić Franka Iannamico Grim Reapera, trzeba dać grubo, nie wiem, $300. Książka po prostu nabrała na wartości. Mimo że to nie jest książka idealna, bo ja ją troszeczkę przejrzałem. Jeżeli chodzi o nasze polskie karabinki AK, jest tam niestety sporo błędów. Okej, także dzisiejszy odcinek o legendzie, chociaż według mnie, dla mnie to jest fenomen, że to jest legenda. Oczywiście większość z nas, którzy byli w wojsku, mieli te karabinki. Ja też, jak służyłem w zasadniczej służbie wojskowej, także miałem właśnie AKMS-y. W książeczce wojskowej mam wpisane numery. Broń niezawodna, no w dzisiejszych czasach nieco anachroniczna. Chodzi tutaj o ergonomię jej użytkowania, ale mimo wszystko jest to nadal karabinek, który jest jednym z najpopularniejszych na świecie. Myślę, że warto mieć go w swoich zbiorach, ale też no, warto też pomyśleć, czy taki karabinek jest wart 8000. No ja szczerze powiem, nie wiem. Ja za swojego dałem 2700. No to to jest akceptowalna cena, prawda? A nie 8000. No w każdym razie ciekawy kawał historii karabinków AK w Polsce i Radomia. I tak jak Wam powiedziałem, ponad milion sztuk. Nie znam dokładnej co do sztuki jeszcze liczby. Mam nadzieję, że kiedyś, kiedyś dotrę do tej liczby, ale jest to najbardziej popularny karabinek produkowany w Radomiu. I jeszcze na koniec Bo to też na pewno jest ważne wspomnienia. Karabinek AKMS EU w odróżnieniu do AKMS, ale fabryczny, ze zgodnym numerycznie tutaj wspornikiem. Z kolei jest tutaj taka sytuacja, że ten karabinek, jego historia wygląda tak. W 1977 wyprodukowano krótką serię testową. Ona przeszła wszystkie badania. Jeden z karabinków był na próbach żywotnościowych, został zajechany totalnie, bo na próbach żywotnościowych, musicie wiedzieć, oddaje się 15 tysięcy strzałów z karabinka i na tyle karabinek powinien wytrzymać. One czasami nawet większe przebiegi tam robią. No to taki jeden karabinek odpadł, bo wiadomo, przeszedł próbę żywotnościową. Pozostałe poszły do wojska i w latach 1978-79 wyprodukowano pierwszą serię. Nie będę tu mówił o liczbach, bo chciałbym, żebyście dowiedzieli się to z książki. W każdym razie była to całkiem nieduża seria i to była seria dla wojska. To była seria dla wojska, po czym w latach 1982-83 wyprodukowano drugą serię, tym razem dla MSW. Wtedy w ramach MSW była milicja, były Wojska Ochrony Pogranicza i prawdopodobnie właśnie te karabinki AKMS NE były wyprodukowane dla Wojsk Ochrony Pogranicza. I więcej tych serii nie było. I teraz co ciekawe, mimo że były nawet dwie serie produkcyjne, tych karabinków według mojej obecnej, na chwilę obecną wiedzy, było mniej niż karabinków granatników wzór 1960 na 72, czyli desantowych. Czyli ten karabinek jest jeszcze rzadszym seryjnym, bo oczywiście o wiele bardziej rzadkimi są prototypy, ale nie mówimy tu o prototypach, mówimy o czystej serii produkcyjnej, to ten karabinek, czyli AKMS EU, jest białym krukiem i jest jeszcze rzadszy niż karabinki te desantowe, karabinki granatniki te desantowe. Więc to faktycznie warto za to dać trochę pieniędzy, bo ten karabinek jest rzadkim karabinkiem. Natomiast zwykły AKMS, no nie wiem. Także tyle na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten odcinek o AKMS-ach Wam się spodobał. Jest teraz maj 2025. Mam nadzieję, że do końca wakacji uda mi się już wydać wersję angielską mojej książki. No i mam nadzieję, że do końca roku uda mi się wydać wersję polską. Na pewno będę dawał znać na forum. Też chciałem podziękować wszystkim, którzy, jak się widzimy na strzelnicy, pozwalają mi tam sfotografować swoje karabinki. Dla takich wszystkich osób będą oficjalne podziękowania w książce.
Dzięki Wam właśnie mogę wzbogacić książkę o więcej zdjęć. I tutaj na pewno takie osoby mogą też liczyć na jakąś lepszą cenę. No na pewno nie mogę dać za darmo tych książek wszystkim, bo bym wtedy, nie wiem, zbankrutował. Koszt druku książki, jak chcę ją zrobić, właśnie chcę ją zrobić tak ładnie, żeby była twarda oprawa, bo tu powiem Wam, to jest rewelacja. Ta książka jest tak fajnie wydana, tak twarda oprawa, papier świetny, no naprawdę, ale sam się zastanawiam, ile wydanie tej książki mogło kosztować. Podejrzewam, że sporo. No ja pewnie tak super nie wydam, ale też no, jak liczyłem wstępne koszty, to koszt druku jednej mojej książki to będzie około 50 zł samego druku, a jeszcze przecież moja praca, tak? Więc no, jeszcze nie wiem, ile będzie książka kosztować, ale no, dziękuję za Waszą pomoc. No i następny filmik po AKMS-ie w kolejce jest Tantal. Będę chciał nakręcić coś o Tantalu, więc może za 2-3 miesiące coś nakręcę i będę mógł znowu dla Was coś opublikować. Także dzięki za dzisiaj, że oglądaliście. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego, że Was to zainteresowało. No i postaram się dla Was kolejne nowe rzeczy znaleźć i nagrać coś nowego. Także dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia na naszych strzelnicach braterstwa. Trzymajcie się, czołem.